O, proszę bardzo. Testowe modele Jacek i Placek. Proszę, jak ucieka. Można, można. Taśma. Taśma też działa. Taśma widzę też działa, oprócz druta miedzianego. Standardowe testowe modele Jacek i Placek. O, proszę bardzo. Placek się tu cokolwiek zatrzymał. Jacek pędzi dalej tu na dół. To jest Jacek, to jest Placek. Czyli coś tam prądem szarpie po lędźwiach. I o to chodzi, i o to chodzi. To jest standardowa bateria dziewięciowoltowa. I tak będzie oklejony w tym roku każdy planter, planter na magicznym ogrodzie. Jacek się zatrzymał. Jacek, żyjesz? Albo go zabiło, albo, albo coś. Nie, nie, nie. dziewięciowoltowa <laughs> bateria nie zabija, nawet ślimaka. Jacek się bardzo rozpędził. Tu, wróć, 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 stary. Ale zatrzymuje, zatrzymuje ta taśma ślimaki. Podobnie jak, jak, yy, jak drucik. To jest taki mój pomysł, żeby w tym roku magiczny ogród był piękny. Dzisiaj jest wieczna niedziela. Wieczna, bo bardzo wieje, wieje jak cholera. Ale można coś robić, żeby człowiek się nie nudził. Proszę bardzo. O, proszę bardzo. Jacek też dostał po rogach i właśnie schował rogi i spierdziela. Proszę bardzo. Tu kombinuję jeszcze wejść tam, ale widać, że to stanowi dosyć dużą barierę, bo zawraca. Zawraca. Zastanawia się, czy tu wejść, czy dotknąć. O, za każdym razem ucieka. Patrzcie, jak chowa rogi. Napięcie jest słabe. dziewięć woltów raptem tylko, ale jak widać na razie skutecznie powstrzymuje Jacka i Placka. Jeszcze tylko muszę wykminić, jak idealnie położyć te dwie taśmy obok siebie, żeby bardzo mała odległość była, to i małe ślimaki też się zatrzyma. Proszę bardzo, Jacek stoi w miejscu. Placek już dawno stoi w miejscu. Można? Można.
I to by było na tyle z magicznego ogrodu. Polecam taki, taki właśnie system. Troszkę kosztuje, jedynie co mnie skrzynka nie kosztowała. Skrzynka pochodzi z Demobilu, z jakiejś tam firmy. Wywierciłem tylko dwa otwory wiertarką, a reszta własna inwencja i kawałek YouTube'a z internetu, z internetem. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia i miłego dnia życzę wszystkim ja. No proszę. Jacek i Placek skutecznie zatrzymani.